W niedalekiej przyszłości tajemnicze potwory pojawiają się na całym świecie i zaczynają likwidować ludzi, aż zostaje tylko kilku ocalałych. Stworzenia te mają twarde pancerze i są ślepe, więc podążają za dźwiękami, aby polować na swoje ofiary. W 89. dniu rodzina Abbottów udaje się do miasta, by zaopatrzyć się w supermarkecie. Poruszają się ostrożnie i nie mówią, zamiast tego komunikują się za języka migowego, który znają, ponieważ córka Regan jest głucha. Najmłodszy syn Bo sięga po zabawkowy wahadłowiec na półce i ledwo może go chwycić, przez co spada. Na szczęście Regan łapie go, zanim zdąży narobić hałasu. W międzyczasie ojciec Lee bierze kilka przedmiotów, które, miejmy nadzieję, wzmocnią sygnał w ich radiu. Kiedy mają już wychodzić, Bo przynosi zabawkowy wahadłowiec. Jednak Lee zabiera go i wyjmuje baterię, wyjaśniając, że nie mogą go zabrać, ponieważ jest zbyt głośny. Gdy Lee, jego żona Evelyn i ostatni z rodzeństwa Marcus wychodzą ze sklepu, Regan oddaje Bowowi wahadłowiec, a Bo potajemnie zabiera baterię. Rodzina rozpoczyna drogę do domu, idąc boso po ścieżkach z piasku, które przygotowali na dostawy. Kiedy przechodzą przez most, Bo wkłada baterię do zabawki i włącza ją, powodując dużo hałasu. To przyciąga potwory i zanim Lee zdąży zareagować, jest już za późno, Bo już nie żyje. W 472 dniu Evelyn jest w 9. miesiącu ciąży. Wkrótce urodzi, więc regularnie sprawdza swoje funkcje życiowe i nasłuchuje bicia serca dziecka. Marcus i Regan otynkowują ściany pokoju dziecka gazetami, aby go wygłuszyć. W piwnicy domu Lee monitoruje rodzinę za pomocą systemu nadzoru. Ma notatki o zdolnościach stworzenia i wiele gazet na ten temat, ale nie znalazł jeszcze sposobu na ich pokonanie. Codziennie bezskutecznie wysyła przez radio sygnały SOS, a każdej nocy podpala silos. Mieszkańcy odległych farm zawsze odwzajemniają ten gest. Na posiłki Evelyn gotuje w dziurze w podłodze i je bez użycia jakichkolwiek przyborów. Żetony w dziecięcej grze planszowej również zostały zastąpione kawałkami materiału. Pewnego wieczoru Marcus przypadkowo przewraca lampę naftową i wywołuje mały pożar. Lee natychmiast rzuca się, by go ugasić, ale trzask mógł przyciągnąć jakieś stworzenie. Dźwięk na zewnątrz zmusza Lee do zerknięcia i na szczęście jest to tylko para szopów. Maluchy uciekają i zostają zlikwidowane przez potwory na zewnątrz farmy. Później Lee pracuje nad wzmocnieniem aparatu słuchowego dla Regan za pomocą części z radia. Evelyn przerywa mu i dzielą słodką chwilę, tańcząc podczas słuchania muzyki przez słuchawki douszne. W dniu 473 Regan przechodzi przez dom, stąpając po śladach zielonej farby, aby nie spowodować żadnych potoków. Kiedy ma wejść do piwnicy, Lee zabiera ją i przypomina, że piwnica jest niedostępna. Następnie daje jej zmodyfikowany aparat słuchowy, ale ona go nie chce, ponieważ nigdy nie działa. Chwilę później Evelyn uczy Markusa matematyki, ale przerywa im Lee, który chce zabrać Markusa na lekcję polowania. Regan też chce iść, ale Lee nie pozwala jej, ponieważ jest to zbyt niebezpieczne dla jej stanu. Zdruzgotana Regan idzie do swojego pokoju i znajduje aparat słuchowy zrobiony przez Lee. Próbuje go założyć, ale nie działa. Następnie pakuje torbę i opuszcza dom, by odwiedzić grób Boa na moście.
Regan wyjmuje wahadłowiec, odcina przewody powodujące hałas i umieszcza go na pomniku. Nad rzeką Lee wyciąga rybę z sieci, którą zainstalował. Kiedy kładzie ją na skale, ryba macha dookoła i Marcus zaczyna się bać, ale Lee powstrzymuje go przed ucieczką. Wyjaśnia, że głośne odgłosy rzeki zagłuszają mniejsze dźwięki. Następnie idą do wodospadu i Lee uczy Marcusa, że mogą tam krzyczeć bez żadnego niebezpieczeństwa. Gdy mają wystarczająco dużo ryb, Lee i Marcus wracają do domu i natrafiają na ciało kobiety w lesie. W pobliżu stoi starszy facet, a Lee wykonuje gest, aby poprosić o ciszę, ale facet nie może poradzić sobie ze swoim smutkiem i krzyczy. Lee natychmiast podnosi Marcusa i biegnie ukryć się za drzewem, gdzie zachowują ciszę, podczas gdy potwór przybywa i likwiduje mężczyznę. W gospodarstwie Evelyn idzie na górę z torbą prania, która zaczepia się o gwóźdź. Ciągnie, aż uwolni worek, nie zauważając, że odsłoniła ostry gwóźdź. Chwilę później zszokowana odkrywa, że jej woda wcześnie pękła. Pędzi do piwnicy i przypadkowo nadeptuje na gwóźdź, przez co upuszcza szklaną ramę obrazu. Starając się nie krzyczeć, Evelyn włącza czerwone światła na zewnątrz, jednocześnie zauważając, że na górze jest już potwór. Światła są widoczne w oddali przez Lee i Marcusa, którzy zaczynają biec na farmę. Po ustawieniu timera Evelyn chowa się za ścianą i zakrywa usta, gdy potwór wchodzi do piwnicy. Nagle wyłącza się zegar i podczas gdy stwór wskakuje na niego, Evelyn pędzi na górę tylko po to, by znaleźć kolejnego stwora. Biegnie na pierwsze piętro i wchodzi do wanny, walcząc ze skurczami, podczas gdy bestie przeszukują dom. Na zewnątrz Lee każe Marcusowi odwrócić uwagę. Marcus odpala fajerwerki na polu, powodując głośne eksplozje, które zakrywają krzyki Evelyn, gdy rodzi swoje dziecko. Regan widzi fajerwerki z mostu i zaczyna wracać do domu, podczas gdy Lee znajduje strzelbę i wchodzi do domu. Podążając śladem krwi, wchodzi do łazienki i wpada w panikę, gdy widzi pustą wannę. Jednak Evelyn ukrywa się pod prysznicem ze zdrowym chłopcem. Następnie Lee zabiera Evelyn i dziecko do stodoły, gdzie przygotowali specjalny pokój. Zamyka dziurę tuż przed tym, jak potwór może ich znaleźć, a kiedy dziecko zaczyna płakać, Lee nakłada maskę tlenową na jego twarz i umieszcza go w drewnianej skrzyni, gdzie jego krzyki są stłumione. Po przebudzeniu Evelyn, Lee zostawia ją z dzieckiem i wyrusza na poszukiwanie pozostałych dzieci, nieświadomy, że potwory przerwały rury wodociągowe. Na polu Marcus przestraszył się, gdy usłyszał jakieś odgłosy i zaczął biec, tylko po to, by znokautować się po wpadnięciu na traktor. Wkrótce pojawia się Regan i zatrzymuje się, gdy widzi światło latarki Marcusa. Potwór próbuje podejść do niej od tyłu, ale aparat słuchowy Regan wytwarza wysoką częstotliwość, która odstrasza stwora, jednocześnie raniąc uszy Regan. Następnie Regan podąża za światłem i znajduje Marcusa. Rodzeństwo przytula się przed wejściem na silos, gdzie rozpalają ogień, by zwrócić uwagę Lee. Niestety zabrakło im płynu do zapalniczek i ogień zgasł. W stodole Evelyn w końcu zauważa wodę, która zalewa pomieszczenie.
Skrzynia dziecka unosi się na wodzie, a w pobliżu stoi potwór. Gdy stwór zanurza się w wodzie, Evelyn bardzo ostrożnie sięga do skrzyni i wyciąga swoje dziecko w tym samym czasie, gdy stwór wynurza się o centymetr od niej. Następnie powoli cofa się i chowa w kącie za spadającą wodą. W międzyczasie rodzeństwo kłóci się o to, co robić. Markus przypadkowo wpada przez właz do silosu wypełnionego zbożem, a wyłamane drzwi lądują obok niego. W tym samym czasie Lee znajduje rzeczy Markusa i wspina się na traktor, widząc swoje dzieci, ale kilka potworów poruszających się w kierunku silosu. Kiedy Markus zaczyna tonąć w zbożu, Regan również wskakuje i popycha drzwi, aby mógł się wspiąć. Teraz Markus jest bezpieczny, ale Regan tonie, więc Markus sięga po nią i wyciąga ją. W tym momencie potwór dostaje się do silosu, a dzieci używają drzwi jako tarczy. Po raz kolejny aparat słuchowy Regan reaguje i jego dźwięk odstrasza bestię, pozostawiając dziurę w ścianie. Lee wkrótce dociera do silosu, a jego latarka jest znakiem dla dzieci, by wyszły. Słyszą potwora w pobliżu, więc Lee każe dzieciom schować się w ciężarówce, podczas gdy on bierze siekierę. Nagle stwór uderza Lee i powala go, powodując krzyk Markusa. Aparat słuchowy Regan znów zaczyna hałasować i jest to tak bolesne, że wyłącza go, ale to pozwala bestii wskoczyć na ciężarówkę. Ledwo żywemu Lee udaje się wstać i podpisuje „Kocham cię” dla dzieci, zanim krzyczy. Potwór natychmiast podchodzi do niego i likwiduje go, pozwalając Markusowi odjechać ciężarówką z powrotem do domu i połączyć się z ich mamą. Słysząc, że nadchodzi więcej stworzeń, Evelyn zabiera Regan i Markusa do piwnicy. Regan przegląda notatki Lee na temat stworzeń i znajduje wszystkie jego eksperymenty z różnymi implantami. W tym momencie potwór wchodzi do piwnicy, a Regan zauważa, że jego obecność psuje ekrany bezpieczeństwa. Gdy bestia zaczyna niszczyć to miejsce, Regan włącza swój aparat słuchowy, a potwór zaczyna wić się z bólu. Następnie przykłada aparat do mikrofonu, powiększając dźwięk, aż bestia upada. Wkrótce atakuje ponownie, ale jest słaby i zdezorientowany, co oznacza, że odsłania ciało pod pancerzem. To pozwala Evelyn zastrzelić ją i zlikwidować. Następnie retrospekcja pokazuje, co wydarzyło się pierwszego dnia. Rodzina Abbott idzie wspierać Markusa podczas jego meczu baseballowego i spotyka swojego sąsiada Emmeta. On również chce wspierać rodzinę, więc uczą go, jak powiedzieć zanurkuj w języku migowym. Nagle z nieba spada niemożliwy do zidentyfikowania obiekt i rozbija się na ziemi. Wszyscy w mieście pędzą do domu, a Abbottowie rozdzielają się na dwa osobne samochody. Pojawia się potwór i wyrzuca radiowóz w powietrze, powodując chaos i strach na ulicach. Drugi potwór rozbija szybę samochodu Evelyn, która odjeżdża tak szybko, jak to możliwe, tylko po to, by znaleźć ulicę zablokowaną przez nadjeżdżający autobus z potworem na pokładzie. Evelyn wrzuca wsteczny bieg i rozbija się. Regan widzi to i chce uratować swoją rodzinę, jednak nadjeżdża potwór, więc Lee wciąga ją do sklepu.
Ukrywa się tam wielu ludzi, Ali musi uciszyć modlącego się mężczyznę. Wygląda na to, że stwór na zewnątrz odejdzie, ale niestety czyjś telefon dzwoni i bestia wpada przez okno, by zacząć likwidować ludzi. Lee i Regan uciekają tylnymi drzwiami, a potwór rusza za nimi w pościg. Kiedy docierają na ulicę, gdzie ukrywają się pozostali, policjant zaczyna strzelać do stwora. Kule nic nie robią, ale to wystarczy, aby odwrócić uwagę rodziny, aby się zjednoczyć i uciec razem. W teraźniejszości jest teraz poranek dnia 474. Rodzina opuszcza dom i znajduje płonącą stodołę, ale Evelyn nadal udaje się do środka, aby odzyskać skrzynię i zbiornik z tlenem. Tymczasem Regan wraca do piwnicy, gdzie chwyta duży głośnik, którego może użyć do wzmocnienia wysokości dźwięku swojego aparatu słuchowego. Bierze również mapę Lee z ostatnimi znanymi lokalizacjami ocalałych. Następnie wspina się na silos i rozpala ogień, ale odpowiada jej tylko jeden płomień. Abbotowie decydują się wyjść poza piaszczystą ścieżkę i poszukać pomocy w miejscu płomienia. Po wielu godzinach wędrówki docierają do stacji kolejowej, gdzie ktoś obserwuje ich z cienia. Evelyn przypadkowo wchodzi na pułapkę, która powoduje, że niektóre butelki przywierają, więc rodzina zaczyna uciekać. Niestety Marcus wpada w pułapkę na niedźwiedzie i krzyczy z bólu. Evelyn próbuje go uspokoić, ale dziecko również zaczyna płakać. Regan umieszcza go w skrzyni z maską tlenową, podczas gdy Evelyn otwiera pułapkę na niedźwiedzie, powodując ponowny krzyk Marcusa. W tym momencie widzą zbliżające się do nich stworzenie, na szczęście Regan szybko reaguje i włącza głośnik. Dźwięk z jej aparatu słuchowego sprawia potworowi nieznośny ból i odsłania jego ciało, pozwalając Evelyn zastrzelić go. Następnie rodzina ucieka do magazynu, gdzie zostaje zaskoczona przez Emmeta. Stwór również wchodzi do środka i zaczyna ich gonić, więc Emmet biegnie z rodziną i prowadzi ich do piwnicy. Jest tam dźwiękoszczelny bunkier, w którym mogą się ukryć, ale powietrze jest ograniczone, więc Emmet używa zegara, aby wiedzieć, jak długo mogą tam pozostać. Próbuje powiedzieć rodzinie, że nie mogą zostać, ponieważ nie ma wystarczających zapasów, więc Evelyn pokazuje mu dziecko w skrzyni, aby zmienił zdanie. Kiedy zegar się wyłącza, rodzina wychodzi i potwierdza, że potwór zniknął. Marcus zostaje umieszczony z powrotem w bunkrze, aby mógł krzyczeć, podczas gdy Evelyn wylewa alkohol na jego ranę, aby ją zdezynfekować. Regan znajduje rysunki Emmeta i dowiaduje się, że cała jego rodzina nie żyje. Po tym, jak Marcus zasypia ze słuchawkami na uszach, Evelyn pyta Emmeta, czy wiedział, że to Lee, kiedy co noc widział płomień. Emmet przyznaje, że wiedział, ale nie dołączył do nich, ponieważ wszyscy ocaleni stali się dzikusami. Nagle Marcus zaczyna słyszeć o Beyond the Sea grające w radiu, co Regan uważa za dziwne, ponieważ sprzęt Lee nigdy go nie odebrał. Emmet wyjaśnia, że słyszał ją przez ostatnie 4 miesiące i nie odebrał jej również w swoim domu, słychać ją tylko z doliny. Regan wierzy, że to znak, ale Emmet upiera się, że nic tam nie zostało i chce, aby rano zniknęli. Gdy dorośli zasypiają, Regan budzi Marcusa i dzieli się swoją teorią. Korzystając z notatek Lee, doszła do wniosku, że sygnał pochodzi z wyspy.
Uważa, że piosenka jest wiadomością od społeczności ocalałych i planuje wyruszyć, aby ich znaleźć. Marcus mówi, że to zły pomysł, ale Regan nie słucha. Rano Marcus budzi się i znajduje w radiu wiadomość z napisem „Słuchaj dalej”. Natychmiast informuje Evelyn, która z kolei błaga Emmeta, by poszedł za nią. Tymczasem Regan podąża wzdłuż torów do stacji, gdzie znajduje opuszczony pociąg wypełniony ciałami i dziurami zrobionymi przez potwory. Udaje się naprzód i popycha drzwi na tyle, by wyjąć apteczkę. Nagle zostaje zaskoczona przez jakiś ruch, ale to tylko spadające ciało. Niestety robi trochę hałasu i przyciąga stwora, który idzie za nią, więc Regan cofa się i włącza głośnik, aby go osłabić. Stwór trzęsie się z bólu, a Regan próbuje go zastrzelić, ale kula tylko przeszywa jego twarz. Kiedy bestia ma zamiar na nią skoczyć, pojawia się Emmet i strzela do niej. Następnie duet ucieka, by ukryć się wewnątrz stacji, dopóki stworzenia nie odejdą. Emmet próbuje przekonać Regan do powrotu, ale ona odmawia i zamiast tego przekonuje go, by jej pomógł. Kilka godzin później Regan budzi się i wpada w panikę, ponieważ wszystkie jej rzeczy zniknęły, myśląc, że Emmet ją oszukał. Jednak wkrótce wraca i ogłasza, że znalazł łódź. Tymczasem Evelyn zauważa, że w zbiorniku kończy się powietrze, nie wspominając o tym, że Marcus potrzebuje lekarstw. Prosi go, by został z dzieckiem, podczas gdy ona pójdzie do apteki, obiecując, że wkrótce wróci. W drodze do miasta Evelyn przechodzi przez most i zostawia obrączkę na grobie Boa. W końcu udaje jej się dotrzeć do apteki, gdzie bez problemu odbiera lekarstwa i dwa zbiorniki z tlenem. Wracając do Marcusa, przez chwilę opiekuje się dzieckiem, ale nudzi się i umieszcza go w skrzyni ze zbiornikiem tlenu. Następnie opuszcza piwnicę, aby zbadać budynek i znajduje miejsce, w którym śpi Emmet. Zagląda również za zasłonę i znajduje ciało żony Emmeta, co powoduje, że cofa się ze strachu i przewraca hałaśliwy sprzęt. Słysząc nadchodzące stworzenia, Marcus pędzi z powrotem do piwnicy i wchodzi do bunkra z dzieckiem, przypadkowo zamykając drzwi. Stworzenie zaczyna przebijać się przez wejście do piwnicy i dostaje się do środka, podczas gdy Marcus zdaje sobie sprawę, że kończy im się powietrze, więc zaczyna dzielić się maską tlenową z dzieckiem. W tym momencie Evelyn wraca i słyszy hałasy, więc strzela, aby zwrócić uwagę potwora. Gdy stwór wychodzi, Evelyn strzela do jednego ze zbiorników i podpala bestię, ale jej nie likwiduje. Płomienie powodują aktywację zraszaczy, a hałas odwraca uwagę potwora, pozwalając Evelyn przejść obok niego i wrócić do piwnicy. Pośpiesznie otwiera bunkier i znajduje nieprzytomnego Marcusa, więc szybko go budzi i wymienia zbiornik z tlenem. Następnie zamyka drzwi bunkra, nie blokując ich, aby poczekać, aż bestia odejdzie. Po przejściu przez most Regan i Emmet docierają na molo. Gdy zbliżają się do łodzi, słyszą hałas i odkrywają małą dziewczynkę przykucniętą na pokładzie.
Emmet podchodzi bliżej, a dziewczynka nagle zarzuca mu pętlę na szyję, podczas gdy grupa przerażających facetów wychodzi z ukrycia. Mężczyźni interesują się Regan, zdzierając z niej koszulę i usuwając implant. Akceptując to, co widzą, zaczynają zabierać ją z powrotem na swoją łódź. Emmet przypomina sobie grę w baseball i w języku migowym mówi jej zanurkuj, po czym atakuje faceta z siecią przymocowaną do pętli. Gdy Regan odskakuje, mężczyzna upuszcza swoją lampę, która pęka, wzniecając ogień na pokładzie i robiąc hałas dla dwóch potworów, które ich znajdują. Podczas gdy wszyscy uciekają w strachu, Emmet przywiązuje faceta do słupa i dźga go w nogę, aby zostawić go jako przynętę dla potworów. Następnie wskakuje do wody, jednak lina uniemożliwia mu odpłynięcie. Kiedy potwór w końcu likwiduje mężczyznę, Emmet jest wreszcie wolny. Stwór podąża za nim, jednak nie potrafi pływać i ostatecznie tonie, podczas gdy drugi potwór obserwuje go ze statku. Regan wkrótce pojawia się w łodzi i ratuje Emmeta, który ujawnia aparat słuchowy ukryty w jego ustach. Chwilę później Regan i Emmet docierają na wyspę i znajdują społeczność ocalałych żyjących w pokoju. Ci ludzie byli tu od początku, uciekli na łodziach, gdy usłyszeli syreny w dniu incydentu. Po ciepłej kolacji Emmet idzie na spacer po plaży i wpatruje się w rysunek swojej żony. Nagle słyszy głośny trzask i podąża za nim do brzegu, gdzie znajduje statek ze śladami pazurów na burcie. Emmet wraca do ocalałych, by ich ostrzec, ale jest już za późno. Potwór przybywa i zaczyna likwidować ludzi, podczas gdy wszyscy próbują uciekać i ukrywać się. Gdy Emmet biegnie w kierunku domu, podnosi dziecko i pomaga mu ukryć się w środku. Mieszkaniec wyspy również ukrywa swoje dziecko, a następnie on, Regan i Emmet wsiadają do samochodu i odjeżdżają, naciskając klakson, mając nadzieję, że odciągną potwora od ich małego miasteczka. Bestia ląduje na samochodzie i wyrywa dziurę w masce, zanim prędkość spowoduje jej upadek. W międzyczasie Evelyn, Marcus i dziecko dzielą jeden zbiornik z tlenem, który wkrótce się opróżni. Evelyn wychodzi z bunkra, by to sprawdzić, a gdy podnosi lekarstwo, potwór pojawia się za nią. Biegnie z powrotem do bunkra, ale zanim zdąży zamknąć drzwi, bestia sięga do środka i rani jej nogę. Na wyspie trio dociera do stacji radiowej, tylko po to, by potwór dogonił i schwytał wyspiarza. Regan i Emmet wbiegają do środka i udaje im się ukryć, gdy stwór zaczyna wyważać drzwi. Czekają, aż potwór dotrze do innego pomieszczenia i ostrożnie zakradają się do biura ze sprzętem. Regan otwiera drzwi, a pisk przyciąga uwagę potwora, więc Emmet próbuje je zablokować i potwór rani jego nogę. Kiedy Regan to widzi, włącza swój aparat słuchowy i przykłada go do mikrofonu, a następnie aktywuje transmisję, wysyłając bolesny dźwięk przez wszystkie radia. W tym samym czasie Marcus słyszy dźwięk dochodzący z radia i odłącza słuchawki, aby użyć ich jako tarczy. Podchodzi i zmusza bestię do cofnięcia się, po czym sięga po pistolet leżący na stole i likwiduje ją jednym strzałem. Na stacji bestia cofa się z bólu, a Regan bierze rurę, by zmiażdżyć jej głowę. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.